W dzisiejszym filmie.
Dobrze, pani poseł, nie chce pani mówić o Nowej Nadziei, to będzie pani mówić o Grzegorzu Braunie.
Że nie wchodzimy sobie w drogę, to znaczy bardzo dobry wynik Sławomira Mentzena, bardzo dobry wynik Grzegorza Brauna, to jest ponad dwadzieścia procent. PaktMigracyjny został przegłosowany za, już za rządów pana premiera Donalda Tuska. Przypomnę, że Polska głosowała przeciwko paktowi migracyjnemu na Radzie.
W dalszej części filmu zostanie poruszony temat Paktu Migracyjnego Grzegorza Brauna oraz inne gorące tematy ostatnich dni. Zapraszam do oglądania.
Pani poseł, nie chce pani mówić o Nowej Nadziei, to będzie pani mówić o Grzegorzu Braunie. Ostatnie sondaże, ponad sześć procent, Korona, partia Grzegorza Brauna wchodząca do Sejmu jako jedna z głównych sił, no nawet na czwartym miejscu być może. Czy to jest duże zagrożenie dla Konfederacji? Rosnąca siła Grzegorza Brauna.
Nie, dlaczego? To znaczy
No dlatego, że, dlatego, że ma ten sam elektorat może?
ma zbliżony elektorat, być może w jakimś stopniu ten sam elektorat, natomiast no, wybory prezydenckie pokazały, że, że nie wchodzimy sobie w drogę, to znaczy bardzo dobry wynik Sławomira Mentzena, bardzo dobry wynik Grzegorza Brauna, to jest ponad dwadzieścia procent wyborców poparło w pierwszej turze, ponad dwadzieścia procent poparło w pierwszej turze kandydatów ideowej prawicy.
Mhm.
To jest bardzo dobry, dobry znak. Także ja tutaj nie widzę ani żadnego zagrożenia, co więcej, bardzo się cieszę, że, że tutaj prawica zyskuje, zyskuje poparcie wśród, wśród polskich wyborców. Natomiast trzeba pamiętać, po pierwsze, sondaże są tylko i wyłącznie sondażami. Wybory prezydenckie są jednak wyborami dość specyficznymi, gdzie głosuje się na konkretnego kandydata i być może wielu wyborców, którzy oddali głos na Grzegorza Brauna, oddało ten głos tylko i wyłącznie na Grzegorza Brauna w wyborach parlamentarnych.
Ale, te,
Głos nie musi być koniecznie oddany na
ale to jest sondaż, przy czym tylko zwracam uwagę, to jest sondaż partyjny, o którym mówię.
Tak, tak, tak. Natomiast, natomiast ja podkreślam, że wybory prezydenckie są wyjątkowe, że tutaj wyborcy nie muszą automatycznie głosu oddanego na Grzegorza Brauna przenosić na partię, na jego partię. Ten głos może pójść na, na inny, na inny komitet wyborczy. Podkreślę, że trzeba też, ja nie znam, nie wiem jak teraz wyglądają struktury pana Grzegorza Brauna, jego partii, natomiast zarejestrowanie komitetu w wyborach prezydenckich, a zarejestrowanie komitetu w wyborach parlamentarnych to są dwie różne historie, to są dwa różne procesy wyborcze. To jest zarejestrowanie, czterdzieści, żeby mieć ogólnopolski komitet, no to trzeba mieć przynajmniej w ponad połowie okręgów zarejestrowane listy, to jest kilkanaście, kilkaset kandydatów, którzy, którzy na tych listach się znajdują. Więc pytanie, czy, czy, czy tutaj jest ta zdolność? Spodziewam się, że pewnie jest, tak? Natomiast no to jest, to jest dużo bardziej skomplikowany proces.
I, i to nie musi wcale, wcale, to nie jest tak łatwe, tak? To nie jest tak łatwe jak w wyborach, w wyborach prezydenckich. My mamy swoje zadanie jako Konfederacja, to znaczy wprowadzenie jak największej reprezentacji w dwudziestym siódmym roku do polskiego Sejmu. My nad tym pracujemy. Dla nas kampania już tego roku dwa tysiące dwudziestego siódmego się rozpoczęła, więc naszym zadaniem jest teraz dotrzeć do nowych wyborców, przekonać wyborców. Bardzo się cieszymy, że najpierw dobry wynik w wyborach do Parlamentu Europejskiego to było dwanaście procent i teraz piętnaście, prawie piętnaście procent w wyborach prezydenckich pokazuje, że Konfederacja jest stabilną trzecią siłą na polskiej, na polskiej scenie politycznej. Jeśli panu Grzegorzowi uda się zarejestrować komitet, przekroczyć próg, no to, no to znajdzie się, jego posłowie również znajdą się w polskim Sejmie i to jest też dobra wiadomość dla polskiej prawicy, więc ja tutaj nie widzę zagrożenia. Owszem, konkurujemy ze sobą, natomiast, natomiast ja, dla mnie na pewno dobrą wiadomością jest to, że ideowa prawica zyskuje coraz większe, coraz większe poparcie wśród, wśród polskiego społeczeństwa.
Przepraszam pani poseł, że się uśmiecham. Ja nie jestem pewien, czy pani widzi to samo na ekranie, co ja, ale ja oprócz pani widzę również Grzegorza Brauna, który dewastuje z zapałem wystawę bodajże poświęconą L G B T Q w Sejmie. Zna pani tę akcję na pewno, bo była głośno, głośno komentowana. No, on zdejmuje tutaj te plakaty i depcze. Czy pani zdaniem tego rodzaju działania ze strony pana Grzegorza są sensowne, czy raczej są no, kontrproduktywne z perspektywy nawet szerszej formacji prawicowej, która miałaby dojść do władzy?
Ja przede wszystkim jestem przeciwnikiem takich wystaw w polskim Sejmie. Uważam, że, że nie powinna mieć ta wystawa miejsca, że
A podeptała, podeptałaby pani?
ja nie pracuję w Sejmie, więc ja nawet nie wiem, no taka jest prawda.
<laughs> A jak, a jak będzie w Europarlamencie, też na pewno takie są.
No, ale przede wszystkim są innego rodzaju naciski, narzędzia i jeśli posłowie mogą się przecież nie zgodzić na to, żeby taka, taka wystawa miała miejsce, być może trzeba zmienić regulamin Sejmu, żeby prezydium Sejmu czy konwent seniorów zatwierdzał konkretne wystawy, dlatego że no jest, jest demokracja i być może większość posłów nie zgadza się na to, żeby takiego rodzaju wystawy miały, miały miejsce i po, po, nie powinny, i nie powinny po prostu w, w polskim Sejmie się, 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 na tym właśnie polega demokracja, że większość, że większość decyduje, więc są innego rodzaju sposoby na to, żeby takie procesy zatrzymywać, żeby takie wystawy nie miały miejsca.
Mhm. Mhm.
Ja mam zupełnie inny styl pracy i zupełnie inny, inny sposób działania niż, niż poseł Grzegorz Braun. Także no, ja mam, ja akurat <laughs> wolę, jestem bliżej tak, pracy merytorycznej i takiego zaangażowania bardziej merytorycznego niż, niż tutaj takich happeningów politycznych. Ja po prostu mam inny styl, tak? Aczkolwiek uważam też, że, że no, każdy poseł prowadzi swoją, swoją pracę polityczną według własnego uznania i to wyborcy oceniają, czy, czy doceniają posłów, którzy akurat <laughs> mają inny styl pracy, czy, czy właśnie taki bardziej ekspresyjny, bardziej, bardziej w formie, w, w formule właśnie takich, takich happeningów. Ja jestem z innej, ja jestem z innej, z innej, z innej, z innej trochę strony i inny styl, inny styl polityki tutaj uprawiam. Tak. I to samo dotyczy paktu migracyjnego. To jest jedno, jedno wielkie oszustwo, które zostało wprowadzone teraz przez pana premiera, że Polska jest zwolniona. No Polska nie jest w żaden sposób zwolniona. Ja to wielokrotnie już tłumaczyłam. Nie ma znaczenia, czy Polska przyjęła miliony uchodźców, dlatego że każdego roku Rada Unii Europejskiej będzie ustalać limit tych relokacji. To będzie wszystko każdego roku indywidualnie rozliczane dla, każdy, dla różnych, dla różnych państw członkowskich. Ja przypomnę, że pakt migracyjny to są te przepisy, to jest, to jest dziewięć rozporządzeń, jedna dyrektywa, to też nie są, to są bardzo różne przepisy, to też żebyśmy, żeby nasi słuchacze i widzowie mieli, mieli tego świadomość. E, więc to jest, e, i to są rozporządzenia, które mają bezpośredni skutek. E, Teraz niby pan minister Siemoniak mówi, że Polska nie będzie wysyłać żadnego planu wdrożeniowego, no ale znowu jak wejdziemy, wejdziemy w te przepisy unijne, no to wygląda na to, że dwadzieścia sześć państw na dwadzieścia siedem współpracuje z Unią Europejską w kwestii wdrażania paktu migracyjnego. Jedynym państwem, które nie współpracuje z Komisją Europejską w sprawie wdrażania paktu migracyjnego, są Węgry. Na tej liście nie ma Polski. Co to oznacza? To oznacza, że rząd mówi jedno w Polsce, a co innego robi w Brukseli. To znaczy być może stopuje jakieś tam procesy, wysyła później te różnego rodzaju plany wdrożeniowe, natomiast generalnie partycypuje w procesie, w procesie, w procesie wdrażania, wdrażania, wdrażania paktu, paktu migracyjnego. Pakt migracyjny to są te przepisy, albo się migrantów przyjmuje, albo się, albo się za nich, za nich płaci. Tam jest ogrom pułapek. Ja przypomnę, że polityka migracyjna jest kompetencją państwa członkowskiego, więc jak to się stało, że, że Unia Europejska decyduje, jaką politykę migracyjną ma państwo członkowskie prowadzić? I jest mnóstwo, mnóstwo takich, takich, takich luk prawnych i to jest jeszcze większy problem. To znaczy, że problem taki, że duża część polityków po prostu wprowadza polską opinię publiczną w błąd, zamiast po prostu otwarcie powiedzieć, że te przepisy są takie, a takie i że my ich nie będziemy wdrażać. I, i zupełnie inaczej, też pragnę zauważyć, że przecież polskie społeczeństwo zupełnie nie zgadza się na pakt migracyjny, więc pan premier jest w bardzo dobrej sytuacji, bo powinien pojechać na szczyt Rady Europejskiej i powiedzieć: Polska się nie zgadza, mój naród się nie zgadza i, i trzeba te przepisy zmienić, albo trzeba się wycofać, albo nie będziemy ich stosować. I nie stosujmy ich, tak? No owszem, Polska będzie płacić za niestosowanie paktu migracyjnego kary, tak? Tak jak płacą Węgry kary za różnego rodzaju niestosowanie się do unijnych polityk.
Natomiast jak widzicie...
Panie redaktorze, to, jeszcze, to ja może sprostuję, o co my mieliśmy zarzuty wobec PiSu, bo pakt migracyjny został przegłosowany za, już za rządów pana premiera Donalda Tuska. Przypomnę, że Polska głosowała przeciwko paktowi migracyjnemu na Radzie, na Radzie Unii Europejskiej, natomiast Polska została zupełnie przegłosowana. Zarzut, który my kierowaliśmy wobec PiSu, był taki, że w Polsce za rządów premiera Mateusza Morawieckiego wydawano najwięcej pierwszych zezwoleń pobytowych w całej Unii Europejskiej. Najwięcej, najwięcej.
I to był nasz główny zarzut wobec, wobec, wobec rządu PiSu.
Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami.